Siewierz to niewielkie miasto położone w województwie śląskim, powiecie będzińskim. Prawa miejskie zostały nadane temu miastu już w czasach średniowiecznych. Wydarzenie to jest datowane na rok tysiąc dwieście siedemdziesiąty szósty. W tym okresie, w zakolu płynącej tam rzeki Czarnej Przemszy, wśród znajdujących się rozlewisk oraz bagien, została wzniesiona drewniano-ziemna siedziba kasztelanów. Mieściła się ona na wyspie usypanej z ziemi oraz wzmocnionej drewnianymi palami. To właśnie w tym miejscu, prawdopodobnie w pierwszej połowie czternastego wieku, rozpoczęto budowę murowanego zamku. Miało to miejsce w czasach panowania książąt bytomskich. Dalsze prace budowlane trwały także w późniejszym czasie za panowania książąt cieszyńskich. Dzięki dotychczasowym badaniom archeologicznym udało się ustalić, że już pod koniec trzynastego wieku, za panowania księcia opolskiego Władysława lub jego syna Mieszka Cieszyńskiego, został wybudowany cylindryczny stołp o średnicy dziewięciu metrów. Z kolei w latach tysiąc trzysta trzydzieści siedem do tysiąc trzysta pięćdziesiąt osiem książę cieszyński Kazimierz pierwszy przyczynił się do budowy muru obwodowego oraz murowanej kamienicy. Wówczas to brama wjazdowa do tej budowli znajdowała się w południowej części, a więc po przeciwnej stronie niż obecnie. W tysiąc czterysta czterdziestym trzecim roku zamek wraz z miastem został wykupiony od zadłużonego księcia Wacława pierwszego Cieszyńskiego przez ówczesnego biskupa krakowskiego Zbigniewa Oleśnickiego. Po zakończeniu długotrwałego sporu pomiędzy książętami śląskimi a biskupami krakowskimi, ci drudzy na mocy dokumentu wydanego przez księcia cieszyńskiego Wacława pierwszego przyjęli tytuł świecki książąt siewierskich. Od tamtej pory księstwo siewierskie stało się niezależnym organizmem politycznym, posiadającym własne wojsko, sejm, monetę oraz sąd. Wtedy też zamek stał się administracyjną i polityczną siedzibą tego księstwa. W dobie rozkwitu renesansu budowli tej nadano wystrój charakterystyczny dla tej epoki. W tysiąc pięćset osiemnastym roku biskup Jan Konarski nakazał wznieść wieżę nad niedawno wybudowaną bramą. Nieco później, bo w latach tysiąc pięćset dwadzieścia cztery do tysiąc pięćset trzydzieści, biskup Piotr Tomicki nakazał rozebrać gotycki stołp, a pozyskany materiał budowlany wykorzystano do budowy nowych, mieszkalnych skrzydeł. Wtedy też dziedziniec zamku został otoczony drewnianymi gankami, typowymi dla doby renesansu.
W tysiąc pięćset siedemdziesiątym piątym roku książę biskup Franciszek Krasiński zajął się umocnieniem warowni i przystosowaniem jej do używania broni palnej. W tym celu odbudowano dodatkowy mur zewnętrzny, a przestrzeń pomiędzy nim a bryłą zamku wypełniono ziemią. W ten sposób powstał okazały taras artyleryjski, który został wyposażony w dziesięć dział. Z kolei brama wjazdowa została umocniona ciekawym barbakanem, a mury otaczała głęboka fosa. Wiadomo, że za czasów potopu szwedzkiego na zamku tym przebywały wojska hetmana Stefana Czarnieckiego, co przyczyniło się do zajęcia i splądrowania go przez Szwedów. W dobie baroku, w latach tysiąc sześćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć została dokonana kolejna przebudowa zamku. Inicjatorem prac budowlanych był wówczas biskup Jan Małachowski. Przyczynił się on do przebudowy wschodniego skrzydła zamku, w którym powstała kaplica. Rozpoczęte przez niego prace dokończył Konstanty Felicjan Szaniawski. Na jego polecenie basztę przy bramie wjazdowej podwyższono i zwieńczono baniastym hełmem z cebulą i latarnią. W połowie siedemnastego wieku zamek nawiedził pożar. Po tym wydarzeniu Kajetan Sołtyk wyremontował wieżę, a forma nadana wówczas zamkowi zachowała się częściowo do dziś. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym roku, kiedy to Sejm Wielki zlikwidował księstwo siewierskie i wcielił je do Rzeczypospolitej, zamek został ostatecznie opuszczony przez księcia biskupa Feliksa Pawła Turskiego. W czasach wojen napoleońskich zniszczona warownia była wykorzystywana do prowadzenia działań militarnych. Po ich zakończeniu opustoszały zamek zaczął stopniowo popadać w ruinę. Podobnie jak wiele innych zamków, ten siewierski również posiada swoją legendę. Mówi ona o czarnej damie, której dusza od wielu wieków błąka się po warowni. Owa zjawa jest utożsamiana z uroczą cyganką, która była tak zwana, gdyż posiadała ciemną cerę. Niewiasta ta zakochała się nieszczęśliwie w jednym ze starostów siewierskich. Bezgranicznie zakochana dziewczyna spotykała się ze swym ukochanym na siewierskim zamku. Ich spotkania były tajemne, gdyż wejście na zamek osobom postronnym było zabronione. Pewnego razu wiadomość o tajnych schadzkach dotarła do władających zamkiem książąt biskupów. Jeden z nich nakrył kochanków w sypialni znajdującej się w komnacie zamkowej.
Wówczas to para została pojmana przez strażę i stanęła przed sądem pod zarzutem naruszenia majestatu księcia. Okrutny sąd wydał bardzo surowy wyrok. Starosta został wygnany z księstwa siewierskiego, a urocza Cyganka została żywcem zamurowana w lochach zamkowych. Konała ona w ogromnych cierpieniach i mękach. Od czasu śmierci zakochanej nieszczęśliwej dziewczyny, jej dusza krąży po zamku nieustannie szukając sprawiedliwości oraz wspomina miłosne chwile spędzone ze swym ukochanym. Dziś częściowo odrestaurowany zamek stanowi ciekawą atrakcję dla wielu pasjonatów historii oraz turystów.